Cześć, dzisiaj Wam opowiem trochę o formatowaniu warunkowym i wyszukaj pionowo. Takie zadanie mam tutaj, że na przykład chcę podświetlić sobie na zielono, tutaj na przykład w komórkę z premią tym osobom, które są tutaj wypisane w zakładce premii. Czyli ktoś wpisuje tutaj, że premia się należy tam osobie 107 i osobie 115, a ktoś inny, kto prowadzi tutaj jakiś inny plik, podświetli mu się tutaj, że jedna osoba i druga osoba powinna dostać tą premię, czyli podświetli się po prostu komórka w innym kolorze. Takie zadanie zrobimy na dwa sposoby, bo teraz tak, pierwszym sposobem będzie, że ktoś podaje tutaj numery kadrowe, czyli na liczbach, wyszukaj pionowo na liczbach. A drugi przykład zrobimy na imionach i nazwiskach, czyli ktoś tutaj poda po prostu jakieś tam imię i nazwisko i tutaj Excel będzie musiał znaleźć to konkretne imię i nazwisko i podświetlić tutaj, że tej osobie się należy premia. A więc tak, zaczynamy pierwszy przykład. Włączamy formatowanie warunkowe i zarządzaj regułami lub od razu nowa reguła. I tu przechodzimy w dół, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Czyli i tutaj się pojawia taki pasek z formułą do wpisania formuły, gdzie wpiszemy, możemy wpisywać dowolne formuły, które muszą dawać albo prawdę, albo fałsz. Jeżeli będą dawać prawdę, no to wtedy będziemy tutaj mogli ustawić formatowanie koloru, czyli tutaj ustawiamy kolor, na jaki będziemy chcieli, żeby się podświetliła dana komórka. Tutaj załóżmy, że na zielono będziemy chcieli, żeby się komórka podświetliła. No ale musimy teraz wpisać formułę, tak? Czyli tak, będziemy szukać numeru kadrowego z kolumny A. Będziemy szukać go w zakładce premie w kolumnie A. Czyli skorzystamy z wyszukaj pionowo, otworzymy nawias Tutaj nie będziemy zmieniać kolumny, formuły nie będziemy przeciągać, tylko formuła jest w jednym pasku, dlatego kolumny zablokujemy, ale wiersze się będą zmieniać, czyli jedynkę zostawimy bez dolara, bez blokady. Czyli tak, będziemy szukać czegoś z wiersza numeru kadrowego z kolumny A. Będziemy szukać w zakładce premie w kolumnie A. I teraz oczywiście jest tutaj jedna tylko kolumna w tej zakładce, więc jedynkę wpisujemy. I chcemy dopasowanie dokładne, czyli wpisujemy fałsz lub 0. Zamykamy nawias, klikamy OK i jeszcze nie zmieniliśmy. Wróćmy do tej formuły. Nie zmieniliśmy, co nam się ma tutaj zmieniać. Czego dotyczy, gdzie to formatowanie, które komórki mają się kolorować, czyli my chcemy, żeby kolorowała nam się kolumna tutaj F. Kolumna F, czyli i tu teraz jest kolumny F dotyczy, więc teraz to wszystko powinno zadziałać. Daję zastosuj i już działa OK. Teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście te osoby z numer 107 i 115 powinny dostać te premie. Rzeczywiście 107, 115. Zobaczmy, dopiszę, że numer 110 jeszcze ma dostać. I rzeczywiście numer 110 też ma tutaj przewidzianą premię. Tak, czyli na tym to polega. Teraz jeszcze jakby nawet mogę sobie zmienić, że może mi się podświetlić od B do F. Zobaczcie. I tutaj wszystko. Cały wierszami tutaj się, tak? Nawet do G bym mógł zaznaczyć sobie. Czyli ten obszar zaznaczania kolorem można sobie zmieniać i ustawiać w zależności od Was. Od A do G. Czyli całe, jak widzicie, całe wiersze tutaj się podświetlają, że te osoby tutaj koniecznie trzeba im jakąś premię wpisać, tak? Bo ktoś inny na przykład wyznaczył, że te trzy osoby mają dostać premię. No ale teraz to wszystko działa po numerze kadrowym, tak? Jeżeli tutaj numery kadrowe wpiszemy. A byśmy chcieli, żeby zadziałało, że wpisujemy na przykład, weźmy tutaj jakieś imię Natalia Kowalczyk.
żeby zadziałało poprzez wpisanie imienia i nazwiska. No i zobaczcie. I teraz zmieńmy tą formułę, czyli nie szukamy po numerze kadrowym, a będziemy szukać łączenie kolumny B i C, czyli imienia i nazwiska. Jeszcze raz. Czyli tak, łączenie B1 i teraz łączymy ze spacją i dolar C1, tak? Wpisałem procenty, a nie łączenie, jest znak łącznika, czyli jeszcze raz, wyszukaj pionowo, szukamy B1, czyli imię w połączeniu ze spacją i potem nazwisko. Szukamy w premię A, czyli to się nie zmieniło, bo tam wpisywaliśmy w premiach w kolumnie A. I jedna kolumna i fałsz. No i zobaczcie, czy to zadziała. Nie zadziałało. Nie zadziałało, bo tutaj Excel właśnie tak niestety nie działa. Na liczbach to wszystko pięknie działa, ale na tekście to już nie działa. Co tutaj by trzeba było zmienić? Trzeba tylko dodać najpierw tą całą formułę. Trzeba osadzić we funkcji, nowej funkcji czy brak. I teraz zobaczcie, jeżeli dodamy to wszystko czy brak, to Natalia Kowalczyk jedynie jest na biało, a cała reszta jest na zielono. Czyli żeby to zmienić, czyli żeby sama Natalia Kowalczyk była na zielono, a reszta na biało, wystarczy teraz dać zaprzeczenie temu wszystkiemu, całemu wynikowi dajemy zaprzeczenie, czyli formuła nie.
I to się teraz tu powinno zmienić na odwrót. O, widzicie? Wszystko, reszta jest na biało. Natalia Kowalczyk jest na zielono, czyli musimy tutaj zawsze koniecznie skorzystać z tej funkcji dość, że wyszukaj pionowo, to potem ją musimy osadzić w funkcji czy brak. Funkcja czy brak po prostu zwraca prawdę lub fałsz i dlatego wtedy to zaczyna działać. Sprawdźmy jeszcze jakieś imię, nazwisko, wpiszmy. Co tutaj Anna Woźniak na przykład chcemy, żeby premię dostała. No i wpisujemy Anna Woźniak. I powinna Anna Woźniak nam na zielono. Tak, pojawiła się cała na zielono. No i to już powinno działać. Sprawdźmy tutaj Nadia Kwiatkowska na przykład. Nadia Kwiatkowska. I Nadia Kwiatkowska też jest, tak? Czyli na dwa sposoby robimy takie zadania. Jeżeli mamy liczby, wyszukaj pionowo liczby, to bez tej funkcji czy brak i nie. A jeżeli tekst, to niestety musimy tutaj właśnie, tak jak tutaj jest, zmienić tą funkcję. No i dobra, to wszystko. Dzięki. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć.